Dzień dobry. Zapraszam na kolejny odcinek cyklu Czytanie na ekranie. Dzisiaj przeczytam opowiadanie z książki Waldemara Cichonia Jak się masz, cukierku? Opowiadanie nosi tytuł Wszystkiego najmiauczniejszego. Kiedy właściwie cukierek ma urodziny? Zapytał Marcela ni stąd, ni zowąd Maciek, głaszcząc mnie po grzbiecie. Trudno powiedzieć, odpowiedział Marcel, nie podnosząc wzroku z nadczytanej książki. Trafił do nas dawno temu, gdy był jeszcze małym kociakiem. Miał wtedy prawie 3 miesiące. To był kwiecień, więc urodził się prawdopodobnie w lutym. Nie przyszło nam wtedy do głowy, żeby zapytać o to panią Lusię, od której go dostaliśmy. Dlaczego pytasz? Wszyscy w rodzinie obchodzimy urodziny. Ja 31 sierpnia, ty 27 stycznia, mama 27 lipca, a tata 9 marca, wyjaśnił zasmucony chłopiec. A daty urodzin cukierka nie znamy i on urodzin obchodzić nie może. A urodziny są takie fajne. Dostaje się prezent, jest tort ze świeczkami. Przychodzą goście, wszyscy są dla ciebie mili. I w dodatku my jeszcze mamy Dzień Dziecka, który jest do urodzin bardzo podobny, a rodzice mogą obchodzić Dzień Matki i Ojca. A cukierek jest biedny, bo nie ma żadnych okazji do świętowania. Bardzo mi przykro z tego powodu. Myślę, że cukierkowi to zupełnie nie przeszkadza. Marcel spojrzał na mnie i znacząco chrząknął. <clears throat> Dotąd rzeczywiście nie traktowałem sprawy swoich urodzin w ten sposób, ale teraz, gdy o tym pomyślałem, zrobiło mi się nieswojo. Wiedziałem jednak, o co chodzi. Marcel nie chciał, żeby jego brat był smutny. Polizałem delikatnie rączkę chłopca i przymilnie mrucząc przytuliłem się do niego. Widzisz, Maciusiu, roześmiał się Marcel, cukierek chce ci powiedzieć, żebyś się tym nie martwił. I tak jest mi smutno, westchnął ciężko Maciek. Starszy z moich opiekunów odłożył książkę i włączył komputer. Przez dłuższą chwilę sprawdzał coś w internecie. Mam pomysł, oznajmił. Jutro mamy 17 lutego, a tego dnia przypada... Spojrzał na mnie uważnie, po czym przybliżył się do brata i zaczął mu coś szeptać do ucha. Strasznie byłem ciekawy tych tajemnic, tym bardziej, że z każdą chwilą mina Maćka się rozjaśniała. W końcu z zadowoleniem kiwnął głową, porozumiewawczo przymrużył oko.
Bracia uścisnęli sobie dłonie i jakby nigdy nic wrócili do swoich zajęć. Tematu moich urodzin już nie kontynuowali. Ech, ci ludzie, westchnąłem w duchu. Nazajutrz rano czekała mnie jednak wielka niespodzianka. Gdy się obudziłem, zobaczyłem, że obydwaj bracia stanęli przed moim koszykiem z uroczystymi minami. Drogi cukierku, <clears throat> chrząknął Marcel. Dziś przypada Światowy Dzień Kota, czyli święto wszystkich kotów na świecie. Nie wiemy, jaka jest dokładna data twoich urodzin. Równie dobrze możemy zatem uznać, że przypada właśnie tego dnia. Tym sposobem masz podwójną okazję do świętowania. Wszystkiego najmiauczniejszego! Zawsze pełnej miski, ciepłego kaloryfera i pięknych piłek do turlania. A ja ci życzę, żebyś zawsze był zdrowy i szczęśliwy, żebyś miał się z kim bawić i żeby ci nikt nie przeszkadzał w drzemkach, dodał Maciek, biorąc mnie na ręce i mocno przytulając. Kochane chłopaki, rozczuliłem się. Mamy dla ciebie prezent, powiedział Marcel, wyciągając zza pleców opakowane w kolorowy papier pudełko. Oraz tort, dodał Maciek, podsuwając mi pod nos miskę. Nie bój się, to tort rybny. Zamiast czekolady daliśmy śledzie, a zamiast bitej śmietany łososia. Smacznego! Tort był pyszny i cały dla mnie, bo chłopaki, robiąc przy tym dziwne miny, od razu zastrzegli, że są już po śniadaniu. A potem obydwaj głośno odśpiewali mi 100 lat. Razem odpakowaliśmy prezent i okazało się, że to była ta nowa piszcząca piłeczka do mojej kolekcji, więc postanowiliśmy ją od razu wypróbować. Wspólnie obejrzeliśmy w telewizji bajkę o kocie w butach, a po seansie Marcel pozwolił mi zdrzemnąć się w swoim pokoju. Maciek przykrył mnie swoim ulubionym kocykiem i długo drapał za uchem, dopóki nie usnąłem. To nie był koniec niespodzianek tego dnia. Gdy się obudziłem, okazało się, że mama przygotowała świąteczny obiad. Dostałem świeżutki tatar. A tata naprawił w końcu zepsute od kilku dni kocie wyjście. Znowu mogę wychodzić na podwórko, kiedy tylko zechcę i nie muszę prosić nikogo, aby otworzył mi drzwi. Było świetnie. Szkoda, że urodziny i Światowy Dzień Kota są tylko raz w roku. Koniec.